Dzień dobry. Dzisiaj chcę Cię zapytać o bardzo ważną sprawę. Kluczową bym powiedziała, jeśli mówimy o transformacji i tworzeniu czegoś naprawdę wartościowego na przyszłość. Chcę Cię zapytać, jakie jest Twoje podejście do poczucia straty i do tego, że czasami trzeba odpuścić coś, co się zaplanowało, coś, co było istotne.
Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said skid out and bop. Skittle.
Dzień dobry, witam Cię w kolejnym Happy Tuesday, w którym to od prawie roku dzielę się praktykami wzmacniającymi liderów w dynamicznie zmieniającym się życiu i biznesie. Ponieważ okoliczności mamy em, takie, jakie mamy, czyli najbardziej em, stałym elementem naszego dzisiejszego funkcjonowania jest to, że nie wiemy, jaka będzie przyszłość i nie wiemy, w jaki sposób przejść najwłaściwiej przez całą tą kryzysową sytuację. A dzisiaj nadaję z jednego z naszych biur w tak zwanym warszawskim Mordorze. I gdyby popatrzeć sobie też na, na to, co dookoła nas jest, czyli puste biurowce, to jest to też taki obraz, taki uzewnętrzniony tego, z czym rzeczywiście też mierzymy się my jako ludzie dzisiaj. I w zeszłym tygodniu uruchomiłam taką dyskusję wokół tematu poczucia straty, żałoby, żałoby mentalnej. I widzę, jak wiele emocji wzbudza ten temat i nawet włączają się osoby, które nie komentują zbyt wiele. I bardzo mnie to cieszy, bo pokazuje, że ten temat rzeczywiście istnieje. Chcę Cię zapytać, w jaki sposób Ty podchodzisz do poczucia straty? Bo bardzo ważnym punktem całej tej transformacji, którą chcę, żebyśmy przeszli pozytywnie, chcę, żebyśmy przeszli konstruktywnie, ona wymaga jednego. Wymaga pożegnania się z tym starym, z tym, co już nie wróci. I widzę, jak trudne jest to dla wielu menedżerów, dla wielu ludzi, żebyśmy w ogóle poruszyli ten temat straty, temat tego, że czasami trzeba coś odpuścić, że trzeba pogodzić się z tym, że nie będzie po staremu, bo do starego nie wrócimy. I bardzo często my chcemy trochę tak jakby przeskoczyć do tej przyszłości i już nastawić się na to, żeby tworzyć. Co więcej, wziąć naszych ludzi i powiedzieć: hej, zostawmy już to, co było, pójdźmy do nowego, będziemy się cieszyć, będzie super, będziemy w nowy sposób tworzyć produkty, będziemy w nowy sposób rozmawiać z klientami, będziemy w nowy sposób żyć, funkcjonować, świat będzie lepszy. Upatrujmy w tym wszystkim zmiany i okazji, szansy na coś pięknego, nowego. I stoję bardzo mocno po tej stronie. Jednak wiem jedno, że to wymaga takiego czasami wręcz symbolicznego pożegnania się z tym, co właśnie potrzebujemy odpuścić, Przebudzić się, bo weryfikujemy, że coś się nie sprawdzało, że coś było może jakimś rodzajem bańki, spekulacji, wyobrażenia, które nie miało racji bytu długoterminowego. I takiego elementu, który jest bardzo kluczowy, oduczania się. I oduczanie oznacza, że jesteśmy w stanie też zweryfikować, jakiego rodzaju zachowania, przekonania, sposoby myślenia i sposoby działania w tym nowym nie będą miały racji bytu. Więc chcę Ci zwrócić uwagę na to, że ten element żegnania i oduczania jest kluczowy do tego, żebyś Ty wraz ze swoim zespołem mógł, mogła przejść przez całą tą sytuację konstruktywnie. I często widzę, jak, tak jak powiedziałam na początku, że ten temat przynosi dużo emocji i my trochę, zwłaszcza w kontekście biznesowym, no nie chcemy mówić o śmierci, nie chcemy mówić o żałobie, to nie są tematy sexy. Jednak one są częścią naszego życia. Podczas webinaru pokazywałam kilka co najmniej sytuacji biznesowych również, kiedy musiałam się z tym zmierzyć, kiedy byłam przygotowana na warsztat na przykład dla grupy medycznej z tematu wypalenia zawodowego lekarzy i wyobraźcie sobie, że czekając na ostatniego uczestnika z tej grupy warsztatowej dostaliśmy informację, że ta osoba zginęła właśnie w wypadku samochodowym. I co? Nie jest to temat, który się pojawia? Ile jest takich sytuacji, gdzie przychodzi ktoś z diagnozą nowotworową i jest to zespół sprzedażowy twardych, mocnych zawodników, a na jednej sesji coachingowej właśnie taki jeden z tych wojowników mówi do mnie: słuchaj Sylwia, znasz mnie od lat, wiesz, jakim jestem twardzielem, ale jak przyszedł do nas nasz przedstawiciel i powiedział: zobacz, to naprawdę nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić, jak do tego podejść, również jak podejść do tego w całym naszym zespole. Więc chcę Ci powiedzieć i zachęcić też do tego, żeby się nie bać tych tematów, żeby pamiętać o tym, że to jest coś, co poszerza naszą pojemność jako liderów. A jeśli zapomnimy o tym, albo jeśli nie damy ludziom też takiej przestrzeni, żeby trochę pożegnać się z tym, oduczyć, zobaczyć de facto, czego mamy się oduczyć, co nie jest już właściwe i za szybko będziemy chcieli przelecieć do tej przyszłości, to chcę Ci powiedzieć o drugim przypadku. Nie dalej jak w zeszłym roku musieliśmy posprzątać, pozamiatać po niewłaściwie przeprowadzonym procesie restrukturyzacji. Była zmiana linii produktowej, była zmiana składu, w jaki sposób ludzie pracowali nad tymi produktami. Była zmiana całej struktury organizacyjnej, łącznie ze zwolnieniem około dwudziestu procent zespołu. I nie zostało to przeprowadzone właściwie. I trzy dni, które mieliśmy, już nie wtedy na Leadership Development Program, ale to były trzy dni, w którym musieliśmy zrobić symboliczny pogrzeb.
Dlatego, że ludzie wciąż zostali w poczuciu żałoby za starymi produktami, za starą strukturą, za starymi kolegami, koleżankami, którzy byli świetni i tych świetnych też trzeba było zwolnić, pożegnać. I ponieważ nie zro-, nie zostało to przeprowadzone w taki sposób, żeby dać przestrzeń na tego typu emocje, no to dużo kosztowało <laughs> firmę zaproszenie naszego zespołu i to, żebyśmy w trzy dni zrobili tą robotę, która była do zrobienia. Więc jeszcze raz chcę podkreślić, oduczanie i moment żałoby, pożegnania się ze starym jest ważnym elementem do tego, żebyśmy sprawnie poszli do nowego. I chcę Ciebie, liderze, zachęcić do tego, żeby świadomie też przez te elementy przechodzić. Trzymam kciuki i jestem, pamiętaj, jeśli potrzebujesz wsparcia w tym, konsultacji, jesteśmy razem z zespołem gotowi do pomocy. Pozdrawiam.
Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle.